Yo, witam was serdecznie teraz, nie wiem któregoś epizodu tego odcinka, chyba trzeci. Ale jesteśmy bliżej sukcesu niż dalej. Tylko że z małymi niespodziankami, zaraz wam opowiemy, co się działo. Chłopaki wczoraj założyli poduchy z tyłu. Niestety nie mogłem wczoraj uczestniczyć w tym. Filmów żadnych nie macie, nie?
Nie, ale zaraz wszystko opowiemy.
Nie, ale wszystko opowiemy zaraz. I o tym, co się... o problemie jaki był. No, wszystko zaraz będzie opowiedziane. Już pokażę wam, jak to wygląda tam od dołu. Jest poducha. Tędy wychodzą przewody do poduch. Tak to wygląda tutaj.
Okej.
Teraz sprawdzamy, czy kompresor się sam wyłączy po dobiciu. Ile on tam ma dobić?
Do 150 PSI.
Okej, czyli ile? O. Czyli to działa.
No, nie wiem, teraz pytanie, czy... Czekaj. No jest 140. Pytanie, czy znowu zjarało bezpiecznik, czy nie? Trzeba się pobawić. W takim razie. Razu.
Tam są bezpieczniki i wszystko.
Nie, no jest git, także sam się wyłączył.
Jest git.
No, trochę. Teraz go opuścimy, podniesiemy, opuścimy, podniesiemy i zobaczymy, czy kompresor sam się załączy.
Już ładnie siada, co? Ty, szybko idzie.
Sprawdzimy, ile jest na butli. No, jeszcze dobra. To jeszcze raz. Powinien się już załączyć.
Co, ciepły jest?
Ta strona tak, ta nie.
Ale to zawsze będzie.
Tu też jest ciepły, tu... No tu jest gorący wręcz.
Dobrze.
Nie, no, on normalne, że się grzeje, ale nie wiem, czy aż tak powinien.
Co zjarało?
No dobra, zjarało ten bezpiecznik jednak.
Zjarało. Czyli może opowiedzmy, co było problemem. Problemem był bezpiecznik, tak?
Tak, no wczoraj już przy pierwszych próbach nie dopompowało ciśnienia do samego końca tak jak powinno.
Tylko przy tam 120 PSI kompresor się wyłączył. No już nam to nie pasowało, okazało się, że przepalił bezpiecznik od zasilania.
Shema henyu.
I później już palił wszystkie, które tylko zdążyliśmy włożyć momentalnie. Znaleźliśmy przyczynę w przycisku od załączania kompresora. Spiąłem to na krótko i prąd był dostarczany tylko po przekręceniu stacyjki. Działało teraz, no ale znowu spaliło bezpiecznik i zastanawiamy się, gdzie jest kłopot.
Teraz Kacper sprawdza, czy przewody się nagrzewają.
Czy którykolwiek po prostu jest cieplejszy niż powinien być, ale nie czuję nic pod ręką. Może też dlatego, że wszystko jest w izolacji, ale...
Ale mimo wszystko i tak by chociaż trochę byś wyczuł, nie?
Także nie wiem, możliwe, że problem jest w kompresorze. To nie jest nowy kompresor, on już trochę posłużył. Też tak może być, ale... No ale działa, nie? Nie wiem, będziemy dalej kombinować i was update'ować na bieżąco.
Pa, ale lutuje, skubaniec.
Co? Tego to ty nie nagrywaj, bo to fuszera jest.
No fuszera, fuszera, dlatego trzeba pokazać. Tak powinno się robić. <laughs> Opowiadaj, co rozkminiłeś, bo rozkminiłeś, żeby tu przełożyć na razie bezpiecznik, tak?
Tak, no po prostu zobaczyć, czy jest wina tutaj w tym zasilaniu na przekaźnik.
Tam.
I żeby było łatwiej, żeby nie trzeba było latać co chwilę do bagażnika, ściągać płytę i tak dalej, to dam tu mniejszy bezpiecznik i zobaczymy, czy go przepala. Jeśli nie, to gdzie indziej trzeba szukać przyczyny.
Czyli opowiem tak, jak ja zrozumiałem. Dajemy tutaj bezpiecznik, żeby zobaczyć, czy to tutaj na początku jest jakiś problem, tak?
Tak. Tak.
Z przewodami.
Tak.
Bo jak tu wywali, to znaczy, że to tu, tak? Mniej więcej.
To tak, mniej więcej, no.
A jak wywali tam, to znaczy, że to z tyłu jest problem, tak? W bagażniku.
Tak, gdzieś tam w bagażniku jakieś może być zwarcie, cholera wie.
Okej.
Czekaj, ten o tu.
To jest profesjonalne zasilanie, tak?
Tak.
Elegancko.
Oddawaj. Dobra. Trzeba to teraz jakoś zakleić.
Srebrną taśmą. Co się stało?
Musiałem go trochę skrócić. O, teraz wszedł. No i dobra.
To chwila prawdy.
Co to było?
Nie wiem. To deska nie była na maksa. Deska się ruszyła.
120. Przy 150 powinien się wyłączyć, sam z siebie. Ostatnio przy 140 spalił bezpiecznik.
A mamy ile już?
Niecałe 130.
Okej, to jeszcze chwilka.
No, dwie minutki podejrzewam. Dość długo nabija to ciśnienie. Dziwnie brzmi.
To kompresor.
Słyszysz to? No kompresor, słyszysz jak tucze?
Słyszę.
No dobra, sprawdźmy to. Nie podoba mi się to. 140. I ten bezpiecznik jest cały. Idziemy zobaczyć do tyłu.
Jak?
O, bezpiecznik jest o dziwo cały, ale jest bardzo ciepły. No to czemu tamten się nie zjarał w takim razie?
<laughs> To jest rozkmina, nie?
Ten jest cały też.
Mhm.
To czemu on się wyłączył? Dobra, odpalamy jeszcze raz. Nie. To co, spuścimy go, tak?
Czyli zjarało ten tutaj.
Tak.
Oj. Dalej zostaje wielką niewiadomą, o co chodzi, nie?
No.
Niedobrze. Niedobrze. No, ogółem całe te wzięliśmy się za przód i najpierw musimy pociągnąć przewody, tak?
Tak jest!
I ten. I ten, tego, tego
Tego. Miał, kurwa. Co?
i tego, nie?
No.
No. No ale tak na poważnie to Kapi tu przycina, tak, taką klamerką przycina przewód.
W którym będzie płynąć powietrze. I którędy to chcesz przeciągnąć do przodu?
To, no teraz tak, tu jest jakby przewód, który od elektrozaworów idzie na przednią oś, ale żeby po prostu sprawdzać, jakie jest ciśnienie aktualnie w butli przy testach, zablokowałem ten przewód manometrem, przy okazji wiem po prostu, no widzę wskazanie, jakie jest na butli, tak?
Okej. Manometrem. Tak, to jest zawsze potrzebne.
No i tak, i tu muszę dać trójnik i sobie pójdę tym przewodem i tam już będzie manometr. I od tego trójnika idę sobie tu tymi korytkami, tak? Tam wchodzę tak jak ten kabel zasilający. Tam jest taka dziurka.
Czy tam, gdzie czerwony idzie?
Tak, zabezpieczymy ten przewód taką taśmą wiązkową, o jak tu, żeby się nie obtarł nigdzie.
O, jak to?
Wyjdziemy sobie przed akumulator i
Bo to musimy doprowadzić od dołu, nie do kielichów.
no od dołu.
Od dołu, okej.
Po prostu jak doprowadzimy sobie tu ten przewód, damy trójnik, zobaczymy, jak nam najwygodniej będzie zejść na poduchy, nie?
Na koła.
Na pewno jedną stronę przyciągniemy pod szybiem i wyjdziemy z tamtej strony, zobaczymy jak dalej po prostu.
Mhm. Okej. Ale przyświetla, ale trudno. Liczy się treść, mowa, to co chcemy przekazać.
No nie. Niestety zima coraz bliżej, jest wcześnie, jest ciemno, nie lubimy tak, ale...
Ta, jest godzina 16. <laughs> Nie no, trochę już tu siedzimy. Ale postanowiliśmy, że założymy ten przód. Już trudno z tymi bezpiecznikami.
Tu?
Co, masz już ten trójniczek elegancki? Masz.
To on sobie będzie tu. Jakoś. I tu po prostu sobie wyjdziemy przewodem na przednią oś.
Mhm.
I zobaczymy co dalej. Trzeba go upchnąć tam jakoś.
Ej, ale mnie oślepiasz. Czymem? Kajty go.
Tędyk?
Ale głupoty czasami tu gadamy. Filmy nie mają ani ładu, ani składu. <laughs> Te poprzednie nie mają ani ładu, ani składu. Nic tam nie dokończyliśmy.
Ta?
Tu mam nadzieję, że dokończymy. Tam progi.
A, no tak.
<laughs> Masz progi? <laughs> AMG?
Nie ma.
Nie masz. Co tam jeszcze było? 400 była. 400 ukończona?
Nie.
Nie. <laughs> Co jeszcze? Omega na glebie, bez sprężyn. Też niedokończona. Ciąg go!
O, dobra, mamy.
Moż? No i o jest, widzę jak idzie.
Mamy.
O tak.
Trzymaj go tam.
Trzymam.
Ile go tam potrzebujesz rozwinąć jeszcze? Czy nie?
Nie wiem, młody.
Kacper poszedł po taśmę, ale tu już podłączył do tego. Nie wiem, czy dam radę. Tu już siedzi. On tu idzie, tędy. I tam o, tak jak mówiliśmy. A dalej nie wiem, to muszę się go zapytać, co dalej. Którędy on chce go do poduchy pociągnąć. Teraz ile osób potrzeba do podniesienia jednej 190?
Dobra, ona już stoi na kobyłach. I to podjeżdżamy lewerem od frontu?
Tak, ja bym tak zrobił.
Ale po co? Żeby mieć tutaj miejsce.
Teraz Jakub z teamu Porsche będzie robił pit stop pneumatem, nie?
Tak by było. Myśleliśmy, że będzie w chuj robota, a my mamy pizdę z tego, że wyjęliśmy ją.
O, już sprężyny nie ma.
No nie ma.
A
Patrz, kurwa, śrubę ma oryginalną z Mercedesa, patrz na to.
No ma.
no to, przecież to wszystko jest w zawieszeniu oryginalne.
Ale kurwa tam... Co ty pierdolisz?
No tak.
A po co? Odbój. A to musiałem, żeby...
Dobra, sytuacja wygląda tak, że to wygląda w ten sposób.
Czekaj, bo teraz to ja to muszę dopasować, które okucie ma iść, bo one są robione pod dwoma różnymi kątami.
Jasne, jasne. Ale ta T4 wkurza, nie?
No.
Ile ona tu stoi odpalona.
To ze 2 godziny to luz.
Jebie dieslem, opałem. Przepraszam za słownictwo, ale niestety musiałem użyć tak niecenzuralnych słów do określenia sytuacji. Czyli to nie ta, to ta strona.
Oj, sorry. Tak.
Okej.
I... Chociaż kurwa... Też nie do końca. Lipsztyk trochę.
Wielka niewiadoma, która to która.
Dobra, tak czy inaczej. Zanim zaczniemy, trzeba na stole wkręcić końcówkę z teflonem. Także zabieramy je z powrotem na stół.
Okej.
Weź młody jedną, ja biorę tą.
Jak sytuacja wygląda? Coś rozkminione? Którą to stroną ma być?
A, faktycznie jest wkręcone, dobra.
Tak, to trzeba wkręcić.
To dlatego nie chciało wejść. Widzisz, człowiek uczy się na błędach, nie?
Dokładnie. Albo na Kubie. Kuba powiedział, że trzeba. Okej.
No, czyli zaworek jest w chuj nietaktycznym miejscu.
Czyli wytłumacz, o co tu chodziło, czy która do której.
Ale co, która do której?
Znaczy, która strona i jak to ma się ułożyć.
No, naszym zdaniem, i to by chyba miało sens, tu ta poduszka, jak widzicie, ona jest ścięta pod kątem. Przepraszam, zespawana pod kątem. I tu raczej chodzi o to, żeby w trakcie jazdy ta poduszka była prosto.
No widać.
A w trakcie złożenia sobie, no ona się złoży na pewno pod kątem, bo tak skonstruowany jest zawias tutaj w Mercedesie. No ale w drugą stronę z kolei obcierałaby o amortyzator i nie byłaby na prosto, więc już jesteśmy pewni, że
Ta strona jest odpowiednia.
tak, w ten sposób ma być skierowana, żeby poduszka po prostu była jak najbardziej wyprostowana w trakcie jazdy, nie?
No.
Jeśli się mylimy, dajcie znać w komentarzu, bo może coś źle kminimy, ale wydaje mi się, że tak jest, nie? No i tyle, działamy dalej.
No. Zawieszenie w Mercedesie. I krótko mówiąc. Dobra, aktualizacja wariaty. Znaleźliśmy tutaj takie przejście, z tej będzie lepiej widać. Oto ta dziura, tędy przeprowadziliśmy przewód od tego trójnika i tutaj do poduchy.
No.
Jest zateflonowane elegancko, widać.
Tu jeszcze cały ten przewód owiniemy taśmą, żeby nie było sytuacji, w której się przetrze, ale taśma nam się skończyła, taka ta dowiązek. A że dzisiaj jest akurat święto, to nie kupimy nic.
Tak, i jesteśmy no grubo z godzinę po poprzednim nagraniu i te czwórka dalej chodzi.
<laughs>
No i tu tak, tu się rozchodzi, gdzieś jest ten trójnik, nie mogę go namierzyć, o jest tam.
On zaraz zmieni swoje miejsce.
I jeszcze, tak, zmieni, jeszcze tam trzeba będzie pójść, o tam dalej drugim przewodem do lewego koła.
Patrz, kurwa, jara się, kurwa, wiadro.
Ole fefru dostał, kurwa, widziałeś?
Widziałem.
Patrz, kurwa, bo ja wnesę. Mówię, że coś chujowo tnie, a to o!
Nagrałeś to? Wyślesz mi na mój telefon?
Lewa strona, <laughs> ona też już jest przeciągnięta. Elegancko. I to jest ten przewód, który będzie szedł tam o do trójnika.
Znaczy no, zobaczymy jak pójdzie w sumie, bo kurde jednak jest trochę krótki. Ale
Ale dojść dojdzie.
zaraz zobaczymy.
Dobra, misja udana. Przewód lewego koła doprowadzony do trójnika.
Dasz mi ucinaczkę do przewodów?
Dam ci.
A nakierować tego.
Okej.
Poduchę. Dobra, wy tam jak? Git. Poczekaj, poczekaj Kapi chwilę. Tak. To jeszcze szybko wsiądzie tam kurwa. No ja git. Czekajcie.
Lekko pompuję. Spuszczam.
Krzywo weszło w ogóle.
Chciałbym spuścić, ale nie mogę. Ciekawe czemu. No, może dlatego, że nie ma obciążenia, nie wiem.
Ja spróbuję kurwa wygiąć.
Jak opuściłeś, nie ma powietrza.
Dobra.
A weź ją ten.
Kapi,
Tam, ściśnij.
tak, poczekaj, a czemu tak wsadziłeś w końcu?
No a jak inaczej?
A to nie miał być w końcu na odwrót? Czy ja zgubię to mi się wydaje, że po prostu na odwrót powinno być.
Dobra, misja jest taka, trochę nie nagrywałem, bo nerwy były. Tu od dołu trzeba było
Nie, wtedy
Ale ono przestanie dotykać hamulca jak ten.
ją przykręcić, a mieliśmy za krótki gwint od śruby i złe podkładki, jest na słowo honoru na razie, ale tak nie będziemy jeździć.
Jak samochód na koła stanie. To wtedy pójdzie do góry. To pójdzie do góry i tu się zrobi przestrzeń.
Jutro, bo dzisiaj już wszystko pozamykane, więc jutro kupimy odpowiednie podkładki, śruby.
Tak. No słuchaj.
Ale teraz na razie jest tak <clears throat> zmontowane, żeby zobaczyć, czy to w ogóle bangla, nie?
No tak, ja jestem taki udany.
A tu wszystko jest, trójnik już złączony, tam idzie na tamto koło.
No to kurwa do budy właśnie.
Gdzie obudę się dam.
Nie, no nie w tą stronę, drugą stronę dla mnie.
Wszystko jest w porządku. A teraz jeszcze zostało tylko spasować te poduszki, bo tak jak już opowiadaliśmy, jest mega problem z zawieszeniem Mercedesa i spasowaniem tego w miejsce sprężyny.
Moim. Bo to ono jest na tyle luźne, że chyba można odkręcić. Fajnie się przykręca coś na ślepo.
No i dobra.
Ty też tam chcesz?
No podejdźcie tu w ogóle, sami ocencie.
To kurwa ocena.
Nie zmieniałem nic.
Weź ten, puśćmy.
Ty, ale tutaj inaczej tak troszkę.
A, popuść, bo nic nie zrobię. Kurwa, nie pamiętam jak to jest ułożone.
Tak było, bo pamiętam, to tutaj było wygięte.
No dobra, no to ono się wygnie tak w każdą stronę. I zobacz, jest tak samo.
Tam gdzie masz mniej tej, to w stronę budy.
Dobra, ja zobaczę. Weź ten.
Puszczam.
Nie, to się nie, napompuj.
No. Git. No i to się powinno ułożyć jeszcze. Patrz, bo tu nie, patrz, palec wsadzam.
Mhm.
Tu rękę wsadzam.
Jest zajebiście.
No ja nie wiem, czy... No chuj, no zobaczymy, najwyżej się ją poprawi.
W sensie, że jest tak wygięta?
Mhm.
Myślę, że ona się jeszcze ułoży, wiesz?
No i tu ona wchodzi krzywo w kielich, nie?
Ale ona jeszcze wskoczy.
No te...
Nieważne, w jakim ona będzie już ten.
No dobra, to przykręcamy koło, sprawdzamy?
No to dawaj.
Też mi się tak wydaje.
No, trochę czasu minęło.
To zacznie skakać.
Dobra, zrzucamy ją z kobyłek. Z lewarka stawiamy na koła i patrzymy, czy to bangla.
Nie ma powietrza.
Powietrza może nie być.
Nie ma, no.
A, ja nie wiem teraz, jak się włącza powietrze. Nie, Kasper, nie ma powietrza, słuchaj, znów tylko te, jak stykają.
Mhm.
Okej, jest podłączony bezpiecznik. Zielony to 35, nie?
To 30.
30.
Od ksiąg.
Od ksenonów. Czy taki jaki wywalało, ale chociażby, żeby zahulało powietrze trochę.
Uwaga, zacznie buczeć.
O, idzie w górę.
No powolutku. Ciężko z góry jest.
Ale kadr piękny.
Gdzie są kluczyki?
Zobacz, jak przód siedzi wysoko.
Kurwa, czemu nie wołaliście? A.
Ile jest na Geigerze?
Dole będziesz mógł normalnie do garażu wjechać w końcu.
W końcu mogę deski wyjebać.
No, bez kitu, bez desek.
Widzowie, deski idą wek na śmietnik.
No, ale ja patej.
No a kiedy będzie 3 na dół?
Teraz.
Ja pierdolę.
Yeah!
O, yeah! <laughs>
Za mało.
Za mało, no. A weź teraz tył jeszcze, razem z tyłem.
Kurwa, Kowalski, ja jestem po prostu pełen pod wrażeniem, że to się nam udało.
O tak, sukces!
A połóż go w ogóle.
No, połóż przód jeszcze.
Jo!
Ło! <laughs>
O!
Yeah!
Ale zajebiście wygląda.
No.
No. Jest konkret.
Ja pierdolę. A możesz
Chujowo, że ciemno, ale jest w końcu.
A możesz naraz go podnieść?
Mogę tylko z środka.
No to podnieś go z środka naraz.
Cieszysz się, co, Kapi?
No kurde.
W końcu.
Tu się podnosi?
Tak, przód idzie, no.
Buziaki masz.
Konkret.
Ty już się znacznie szybciej pompuje niż
Tak, no. Ale śmiesznie wygląda na takich...
No było zdrabiniaste.
Na ciągach, na takiej japie.
Ale jak się położy, jest zajebiście.
No, jak leży, to jest taki konkret. Jak za starych, dobrych lat tego auta.
Szczerze to kurwa bardzo chcę, ale z drugiej strony boję się cholernie o poduszki z tyłu. Z przodu.
A, okej.
No, lepiej, mi się wydaje, że lepiej zostawić na razie, sprawdzić, czy trzymają.
No. No bo one faktycznie jak były opuszczone, to się dosyć giął ten dolny bałwan. <laughs> Ale japa to.
No ale w
Ale wysoko stoi, ja pierdolę.
Jak tył wcześniej.
końcu wjechała tu normalnie, kurwa, jak człowiek.
No ale też myślałem, że gładziej tu. No, myślę, że możemy zakończyć robotę na dzisiaj. Jak widzicie, stoi sobie dość wysoko. Zostawimy ją podniesioną. Jutro zobaczymy, czy dalej jest to powietrze w poduszkach, czy nie. Po prostu sprawdzimy ich szczelność, tak? Z przodu też jest podniesiona. Korci mnie, żeby nacisnąć ten guzik, żeby ona sobie usiadła, ale wiem, że lepiej sprawdzić szczelność poduszek, nie? I zostawić ją podniesioną. Także spadamy, jutro działamy dalej prawdopodobnie.
A ja myślę, że to już na tyle w tym filmie będzie.
No i tyle.
Może następny jakiś już nagramy z jutrzejszych działań.